Nie dotykać podłogi. Nocą cała rodzina spała w jednym pokoju, choć mieli ich więcej. Pokój paradny, zwany salonem, i kantorek. Tato spał w dużym łóżku, a Astrid i Gunnar spali z nim na zmianę. Mama często z najmłodszym dzieckiem spała na wysuwanej niebieskiej sofie. Poza tym dostawiano dziecięce łóżka. W kuchni na rozkładanej ławie spały dwie służące. W pokoju na strychu mieszkał dziadek, ojciec taty, a czterech parobków zajmowało izbę w budynku gospodarczym. Jedna z ukochanych zabaw Astrid nazywała się Nie dotykać podłogi. Rodzeństwo wraz z dziećmi służby chodziło po meblach w całej sypialni, starając się ani razu nie musnąć podłogi, bo wtedy przychodził po nie czart, diabeł, i zabierał je. Z drzwi do kantorka trzeba było przeskoczyć na sofę, uwiesić się na drzwiach kuchennych, potem jednym susem znaleźć się na komodzie. A to za nią, jak przypuszczała Astrid, znajdował się diabeł, choć nie odważyła się o tym nikomu powiedzieć. Z komody przeskoczyć na biurko, dalej na łóżko taty i tapicerowany stołek ustawiony pod drzwiami do salonu, potem na kominek i znów zawisnąć na drzwiach do kantorka. Przez te szaleństwa kominek w sypialni trzeba było bielić niemal co tydzień.